Witam jak zawsze serdecznie na kanale u Wilka. Dzisiaj konkretnie, słuchajcie, konkretnie niektóre fragmenty filmu oczywiście nie będą pokazane ze względu na cenzurę, ponieważ zwrotnic nie szło wydłubać. A nie szło wydłubać, ja żartuję oczywiście, damy sobie z tym radę. Są to kolumny Yamaha Soavo, mówię tak jak, jak, się, jak jest napisane, Soavo jeden. Założone kolumny oczywiście przyjechały od klienta. Klient zrobił taką modyfikację, założył, tutaj są głośniki ceramiczne, wszystkie. Ja może nie będę tutaj mówił o cenach, ze względu na to, że wiadomo, W A Z, współczynnik akceptacji żony. Także może tutaj małżonka tego filmu niech nie ogląda, bo za chwilę tutaj klienta wtopimy. No, oczywiście żartuję. Są tutaj głośniki ceramiczne. Ja nie będę mówił o cenach, każdy może sprawdzić, jak, ile taki głośnik kosztuje. To są średnio niskotonowe, głośnik średniotonowy. Pokażę Wam od tyłu, on ma fantastyczną, to jest praktycznie cały obwód magnetyczny dookoła. W środku przez tą kratkę widać membranę. Tak to wygląda, wysokotonowy tak samo. I teraz co tu się, co tutaj się dzieje w ogóle, co my w tej chwili robimy? Ja może światełko, Krzysztof nam to poświeci, już światłość nastała. Będzie widać, co jest w środku. Tam w głębi, w czeluściach widać, albo nie widać, a może tak wam zrobię. No coś tam widać. Tam jest, e, oczywiście wyjmiemy to, pokażemy wam troszeczkę bliżej to wszystko. E, zwrotnica głośnika, głośników niskotonowych na cewce, na cewce, może ją tu będzie widać, coś tam widać. To jest cewka Jantzen, e, cewka woskowa, kondensatory Mindorf równoległe. Tutaj już mamy cewki, całą zwrotnicę dla głośnika średniotonowego oraz wysokie tony. Część tej zwrotnicy jest tam w środku, ponieważ tam jest jeszcze cewka równoległa, są tutaj założone Jantzen Superior. Chodzi o to, żeby te kolumny miały bardziej otwarte, detaliczne brzmienie, żeby troszeczkę to przerobić. Więc będziemy musieli się tutaj całym tym torem zająć, czyli tą zwrotnicą, która obecnie jest. Do, dokładamy wszelkich starań, żeby ją wyjąć. Ona się rusza, ale jeszcze jej nie mamy na zewnątrz. No ale od tego po prostu zaczynamy filmik, żeby Wam pokazać mniej więcej, co się tutaj będzie działo. Mamy ładnego Mindorf M C A P Supreme Silver Gold. Oczywiście głośnik tu jest podłączony jako równoległe w tej, równolegle w tej chwili. No aż takich wymagań nie ma, żeby w ten sposób kondensator zakładać, tam wystarczy zwykły, równoległy. W torze będzie założony Supreme.
No i tutaj te dwa kondensatory, te sześć osiem mikro, które tam w głębi widać, będą zmodyfikowane, będzie to założone inaczej. Na głośnik średniotonowy będzie silver dla, e, dla tego głośnika, dla bardziej takiego detalicznego, ostrzejszego, ale powtarzam, no ostrość nie polega to na tym, że będzie to suche brzmienie, tylko bardziej detaliczne, będzie założony. Oczywiście będzie zmodyfikowany tor głośnika wysokotonowego na kondensatorach M C A P Supreme Mundorfa, Silver oczywiście. Zobaczymy, co uda się tutaj odzyskać. Resztę elementów będzie trzeba domówić, to wszystko podstawić do programu, przeliczyć, zobaczyć, co będzie najlepiej. Przewody też spinki są złote, pozłacane, nie złote. Te końcówki tutaj spinki, spinki na życzenie klienta zostaną. Jakoś to przelutujemy, rozbierzemy, zaciśniemy i przelutujemy. Oczywiście no te kable mogą zostać, bo są dobre. Jedynie wymienimy okablowanie, które się łączy w kilku miejscach. Tak samo tego pająka w środku, w cudzysłowie, będziemy tutaj rozbierać. To wszystko trzeba odlutować, porządnie polepić, polutować na cynę ze srebrem oczywiście. No i będziemy startować. W kolejnej części filmu pokażemy Wam zwrotnice już na zewnątrz, co się z nimi dzieje, co będziemy robić, może kilka parametrów pomierzymy sobie. Zapraszam do dalszej części filmu. Pół godziny później wyciągamy zwrotnicę. Wyciągamy, a ona nie chce. My chcemy dla niej dobrze, ona nie chce. No to walczymy dalej. Słuchajcie, półtorej godziny później. Nic na siłę, tylko młotek i przecinak. Słuchajcie, nie wyjdzie. Nie wyjdzie to pioruństwo. Więc zrobimy w ten sposób. Tą poprzeczkę sobie, tą tutaj wytniemy. Ona jest wklejona dodatkowo. Prawdopodobnie tak klient zrobił. Chyba, nie wiem, że najpierw zwrotnica weszła, potem była wklejona poprzeczka, więc wytniemy sobie tą poprzeczkę i mam nadzieję wydostaniemy trzewia tego potwora na zewnątrz. Słuchajcie, udało się wyjąć wycięte poprzeczki i w tym momencie dopiero zwrotnice dają się wyjąć. Nie będzie śladu oczywiście. Dosłownie niegrzebane, Niemiec płakał jak sprzedawał na tej zasadzie. Zaraz mi się kojarzy jak z kupnem samochodu, że poszedł facet kupić samochód i mówi: panie, ile on ma przebiegu? czterysta tysięcy. Niemiec tylko do kościoła jeździł. Mówi, no jak tylko do kościoła czterysta tysięcy przebiegu? Panie, a myśli pan, że w Niemczech to jest kościół za rogiem? Tak to wygląda. W tym przypadku mamy na szczęście na wierzchu poprzeczki wyszły, uda nam się to wszystko wyjąć, rozkręcamy terminale i za chwilę będziemy mieli wszystko na wierzchu. Pokażemy Wam, jak tutaj to wszystko wygląda.
Wydłubaliśmy, że tak powiem, zwrotnicę, więc cała zwrotnica dla głośnika niskotonowego, cewka, oczywiście kondensatory równoległe. No musimy to tutaj wszystko, tak można powiedzieć, od nowa, od nowa zrobić, ponieważ to często się stykało i ten bas w jednej kolumnie był wysoki, ponieważ nie szedł przez cewkę, tylko tyle, ile głośnik dawał, tyle grał. Tutaj też coś mi w tym nie pasuje torze, ponieważ tu jest w ogóle troszeczkę odwrotnie, to, to wszystko jakoś no tak dziwnie, dziwnie na tej zwrotnicy tutaj można powiedzieć skonstruowane. E, przez rezystor idzie, idzie, idzie kondensator dla głośnika średniotonowego, ten jest równoległe, część jest w torze, część nie jest w torze, ani mi tu pierwszy, ani drugi rząd, no, no nic mi tu z tym nie pasuje. Tu jeszcze dodatkowo mamy cały tor średniotonowy, ale wejście z rezystora, z rezystora mamy na to, potem poprzez wyjście dopiero jest cewka i jeszcze kondensator Supreme Silver Gold jest jako równoległy, gdzie on powinien być w torze, a nie jako równoległy, więc no będzie, będzie tutaj zabawa. Ja się zastanawiam, co z tym zrobić i prawdopodobnie zobaczymy, ile z elementów uda się uratować, ponieważ nie są to tanie elementy. Natomiast będziemy starali się raczej zrobić tą zwrotnicę, chyba jednak stanie na tym, że totalnie od nowa. Wstępny pomiar kolumny, czyli wszystkiego, co było złożone, ponieważ druga kolumna jeszcze jest złożona. Zrobiliśmy sobie pomiar, jak on wygląda, cały measurement po podstawieniu, oczywiście mikrofon pomiarowy z odległości jednego metra, odpowiednie podanie sygnału. Oczywiście odpowiednio wytłumione pomieszczenie, trzeba wziąć pod uwagę bramkowanie i tak dalej, czyli pierwsze odbicia, jakie powstają i tak dalej, kolejne, pierwszy sygnał musi dotrzeć bezpośrednio do mikrofonu bez żadnych podbić, wtedy mamy czysty tutaj obraz, że tak powiem. My sobie ten delikatnie wygładziliśmy, zrobiliśmy nie super idealnie, tak jak tutaj mamy takie strzały, żeby łatwiej tutaj było pokazać. W ten sensie tak to, tak to wygląda w tej chwili. Natomiast tak, tu mamy całe S P L i teraz widać, jak to wygląda. Mamy bas, mamy tutaj dołek, tu jest naprawdę duży ubytek, tu mamy w górę, czyli taka się wyższa średnica jakby nam się tutaj pokazuje, no to jest dwa tysiące herców. Natomiast tu mamy duży dołek, bardzo duży ubytek decybelowy, no i potem znowu wybicie i tu zjazd w dół. No totalnie ma to się nijak do tego, co chcemy. Mamy oczywiście już Daytona tutaj podłączonego, urządzonko, ponieważ wszystkie parametry tych głośników mamy. Mamy cały S P L każdego z głośnika zdjęty. Porównaliśmy również to z wykresem producenta, jak to wygląda. To wszystko bardzo ładnie nam się pokryło. Mamy również zdjęty w pliku odpowiednim od producenta cały, całą impedancję. Dodatkowo dla porównania weźmiemy sobie impedancję jeszcze z naszego Daytona.
To jest głośnik oczywiście C, jest to głośnik, głośnik Accuton C sto siedemdziesiąt trzy jedenaście sto dziewięćdziesiąt jeden podłączony pod Daytona i teraz wystarczy, że sobie zrobimy tutaj oczywiście pomiar. Pomiar w obudowie dodatkowo będziemy robić, czyli każdy głośnik zamontowany w obudowie i teraz jeszcze robimy każdy głośnik, po prostu testujemy sobie bez, no bez obudowy, na luźno, czyli w powietrzu. No, pomiar widać, powtórzyliśmy sobie idealnie, to wszystko tutaj wygląda. Także zapiszemy sobie tutaj to, eksportujemy sobie jako Clio, eksportujemy sobie oczywiście w odpowiednim formacie. No i to wszystko w innym programie będziemy podstawiać po to, żeby móc odpowiednio do tego wszystkiego zaprojektować zwrotnicę. Mam nadzieję, że za chwilę spotkamy się i omówimy ciąg dalszy. Jeżeli oczywiście odcinek będzie za długi, spokojnie można sobie przewinąć. Jeżeli ktoś jest ciekawy, można oglądać dalej. Ja postaram się tak dość dokładnie to wszystko pokazać. Oczywiście nie super dokładnie, ponieważ film będzie trwał osiem godzin albo i dłużej. No gdzie tam jeszcze dłużej niż osiem godzin. Także skrócimy to, żeby tutaj nikogo nie zamęczyć. No i postaram się Wam pokazać, co będzie się działo dalej. Obecnie wygląda to tak. Będziemy dążyć do tego, żeby uzyskać charakter jak najbardziej liniowy tej kolumny, żeby tu były wysokie, odpowiednie średnie. Oczywiście bas już wiele nie zrobimy, bo za to odpowiadają głośniki niskotonowe w odpowiednio dobranym litrażu, ale zrobimy to wszystko tak, żeby miało ręce i nogi z dużą detalicznością i pazurem na życzenie klienta, żeby nie było ciepło, czyli zamiast superiora, superiora będą <clears throat> kondensatory Jantzen Silver, plus damy dodatkowo bypass z Duelund, oczywiście będzie to Tinned Copper, czyli miedź cynowana plus silver dla głośnika średniotonowego. Jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu i brzmieniowo, no ale myślę, że na tym etapie na razie się z Wami rozłączę. Za chwilę widzimy się w dalszej części filmu. Po usilnych staraniach <clears throat> i próbach odzyskania ze zwrotnicy tego, co się da, okazało się, że wiele się jednak nie odzyska, jeśli to ma być dobrze zrobione, bo podstawianie takich elementów A tu zero przecinek osiem milihenra, tu zero przecinek pięć, tu trochę, tu cztery mikro, a tu sześć, no prawie to samo, ale rozbieżność bardzo duża. Ech, tak więc mamy, mamy podstawione bas dolny, bas górny sobie tutaj zapisaliśmy. Tutaj mamy średni, jak widać tu, ma, tu mamy Soavo średni, pobrane wszystkie parametry głośników. Tu mamy cały frequency response, tak. Poniżej mamy impedans, impedancję. A więc tutaj impedancja jest pobrana i z obudowy, i z głośnika w obudowie, i w powietrzu, tak naprawdę, bo ona w obudowie też troszeczkę się zmienia. Wszystkie wykresy możliwe mamy porównane z producentem, ponakładane. Ja nie będę tego opowiadał, bo tutaj podstawiania i robienia parametrów i sprawdzania, że się człowiek nie pomylił, to jest cała masa, to są naprawdę godziny wyliczenia, nie piętnaście dwadzieścia minut.
żeby taki wykres rzeczywisty tego, co mamy usłyszeć, nam wyszedł. Także tu mamy cały S P L kolumn Yamaha Soavo jeden na głośnikach Accuton, o których mówiliśmy. Tak wygląda S P L, to jest ta czarna linia. Tutaj mamy punkty podziału, głośniki oba niskotonowe. Oczywiście tu należy jeszcze tu nałożyć, zaraz sobie to zrobimy multiplex, nałożymy tak zwany odpowiedź impulsową obudowy bass reflex. Tutaj będzie też uniesione, także ten zakres najniższy będzie uwydatniony. Chodzi nam na razie o samą zwrotnicę, bo resztę mamy zrobioną, czyli głośnik niskotonowy, tutaj wchodzi średniotonowy. On na wykresie ma tutaj dość mocną górkę, więc ją trzeba tak przyciąć, żeby po prostu głośnik wysokotonowy, cały S P L przy nakładaniu, ponieważ średniotonowy chodzi w przeciwfazie, to zwrotnica oczywiście drugiego rzędu, żeby to wszystko się wyrównało. Także S P L mamy fajny, wyrównany. Pozostało nam teraz zadzwonić do klienta i poinformować go o kosztach, jakie tutaj wynikną z zaprojektowania tak naprawdę na nowo tej zwrotnicy, no i zamówieniu nowych elementów. Nadeszła wielka chwila. Wreszcie po dłubaniu, skubaniu, wycinaniu, odkuwaniu i tak dalej dobraliśmy się, co mogliście zobaczyć, do zwrotnic. Zaprojektowaliśmy je już od początku, wiele się nie odzyska. Mamy już wszystkie podzespoły, kolumny mają być detaliczne, więc będzie tutaj e, wszędzie silver, nie dajemy żadnego miękkiego brzmienia, superiora i tak dalej. Nie będzie tu wcale krew z uszu, dla jak damy na głośnik wysokotonowy silver. On będzie w połączeniu jeszcze z Duelundem, rezystory patch audio, yy, cewki wszystkie taśmowe. Tu będzie naprawdę konkretnie zrobiona ta zwrotnica. E, może i będzie kapkę prostsza niż oryginał, ale tutaj prostota nie oznacza gorszego brzmienia, tak jak skomplikowana zwrotnica wcale nie oznacza lepszego brzmienia. O tym już sobie w niektórych odcinkach naszych, na naszym kanale mówiliśmy. Mamy wszystkie podzespoły, montujemy. Słuchajcie, nareszcie nadeszła chwila, że możemy sobie zmontować zwrotnicę. Kolejny problem, jak one tam wejdą. Nie wiem. Muszą tam wejść, no nie ma innego wyjścia. Trzeba to wszystko zmontować i zapakować do środka, ale jak, słuchajcie, to wejdzie? Jak zrobimy sobie te dwie cewki, tu damy, e, tu będzie bas, tu mamy równoległe, tu będzie tor, tor, tor i jeszcze e, ciekawie. Będzie ciekawie, także tu będzie misja, słuchajcie, naprawdę przesłanie będzie konkretne, żeby to zrobić, ale jedziemy. Zwrotnice mamy ukończone, dobrnęliśmy więc do finału. To jest cały tor niskotonowy, tor niskotonowy, średnio wysokotonowy i tak dalej. Już nie będę mówił co jak, ponieważ widać, że no cewki taśmowe Jantzen, Silver, bypassy Duelund, boczniki Crosscap, oczywiście nie boczniki, tylko równoległe, przepraszam, boczniki mamy z Duelund, rezystor Patch Audio. Tak to wszystko wygląda, jest połączone.
No i bierzemy się do montażu. <clears throat> Myślę, że za chwilę będziemy mogli zobaczyć, jak, jak już wszystko jest zmontowane, jak udało nam się to zmieścić. Chociaż wymiary płytek zrobiliśmy tak, żeby idealnie one wpakowały, wpasowały nam się tutaj w dolną, w tylną część, że tak powiem, kolumny. Jeszcze raz pokażę Wam później wykresy, jak wyglądał <clears throat> oryginalny przed tą modyfikacją. Znaczy nie oryginalny, ale po zmianie na inne zwrotnice, które widzieliście. No i jak będzie to wyglądało, jak to powinno wyglądać, jak jest wszystko idealnie dopasowane. Również posłuchamy sobie tych kolumn. Wiem, że to nie będzie oddawało rzeczywistego brzmienia, ale i tak sobie coś tam ciekawego, myślę, włączymy. Ostatni rzut oka na zwrotnicy przed zmontowaniem, przed założeniem ich w kolumnie. Terminale bardzo fajne, miedziane. Złączki są również bardzo dobre. Według na życzenie klienta zostały tutaj pozłacane te wtyki. Nie będziemy tego lutować. Lutowane, lutowana jest całość na cynę ze srebrem. Tu już mamy kable również srebrzanki pozakładane. Obie zwrotnice. Wykorzystane elementy, ja powtórzę, które udało się odzyskać z poprzedniej zwrotnicy, to jest ten kondensator równoległy M K P Mindorfa oraz ta cewka, ta jedna taśmowa. To wszystko. Reszta wszystko od podstaw. Także montujemy. Mam nadzieję, że to wszystko się fajnie zmieści i za chwilę, mam nadzieję, będziemy mogli spotkać się już przy końcowym etapie, czyli przy odsłuchu. Podsumowując efekt prac, powyżej wykres, czyli tutaj ten, jest to wykres taki, jak kolumny brzmiały w, w oryginale, no nie w oryginale, ale jak do nas przyjechały. Nakręciliśmy film um, dokładnie w momencie, kiedy przyjechały, zanim cokolwiek zrobiliśmy, tak jak one brzmiały, będzie można zobaczyć na tym samym utworze. Jest to oczywiście jakieś tam brzdąka, brzdąkanie, to jest jakiś darmowy utwór YouTube, ale nie o to chodzi. Także na górnym wykresie to jest tak, jak do nas przyjechały, dolny wykres to jest po modyfikacji. Wiadomo, tutaj nic się w tych wykresach nie zmieniło, dolny, ponieważ to są głośniki niskotonowe. Tu jedynie zmieniło, zmieniła się charakterystyka głośnika, głośników niskotonowych. Wiadomo, te bardzo duże dołki, które tutaj powstawały, tu straszna górka, one były w takim zakresie średnio wysokotonowym dość jakoś takie dziwnie, dziwnie brzmiące. Tutaj już wiadomo, był spadek tych wysokich tonów, aż tutaj do takiego dość dużego dołka, jak można zauważyć. Charakterystyka w tej chwili jest fajna, liniowa, nic się nie dzieje, całkiem inaczej brzmią. Te kolumny z założenia, jak mówił nam tutaj właściciel, miały być, no nie ostre, ale miały być dynamiczne, miały mieć więcej powietrza. Dźwięk się nie odrywał z tego, co tutaj do nas pan Sławek napisał. Ma być więcej instrumentów, więcej rozdzielczości, więcej detali. Obecnie były stłumione i ciepłe, a bardziej miały być otwarte z bardziej otwartą górą.
Czyli tak, w oryginalny pierwszy odsłuch, ja zrobię Wam tak, że będzie odsłuch leciał i do tego sobie zrobimy jakąś miniaturę tego wykresu plus odsłuch drugi po modyfikacji plus to. Będzie można zobaczyć, jaka jest różnica w brzmieniu. Myślę, że jesteście w stanie na słuchawkach czy na sprzęcie, każdy będzie mógł coś, jakąś tam różnicę wychwycić. Ja powtarzam, to nie jest odsłuch, to nie jest żadne high-endowe zapędy, tym bardziej przez YouTube. Zależy jeszcze kto na czym słucha, także to tam, to w ogóle nie podlega dyskusji, żebyśmy tu tworzyli wielkie odsłuchy. Chodzi tylko o pokazanie różnic, które na żywo są bardzo dobrze słyszalne przez obojętnie jakie słuchawki, czy cokolwiek, czy laptop, czy, czy sprzęt podłączony, będzie to słychać. Dziękuję serdecznie za obejrzenie kolejnego odcinka. Zapraszam na kolejne. Już wkrótce pojawią się kolejne kolumny z naszej serii Q S cztery kropka pięć. Będą to kolumny już naprawdę no, konkretne, duże na naszej głównej stronie Wilk-Audio-Projekt. Możecie w zakładce kolumny też zobaczyć kilka modeli, które cały czas są wypuszczane przez, przez naszą firmę. Natomiast te kolumny, o tyle ciekawe, to będzie wysoki połysk, wszystko i dodatkowo będą zwrotnice zewnętrzne również w wysokim połysku wielkie, w okolicach siedemdziesiąt na czterdzieści centymetrów. Dwa takie monobloki, dwie zwrotnice zewnętrzne no, na takich konkretnych podzespołach z L-padami, z przeszkloną górą pleksji i tak dalej, i tak dalej, także będzie konkretnie, będzie się działo. Jeszcze raz dziękuję serdecznie za obejrzenie odcinka. Żegnam się z Wami, życzę wszystkiego dobrego. Pana Sławka, właściciela, pozdrawiamy i również życzymy miłego słuchania. Pozdrawiam serdecznie.